Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem będzie pod lupą książka Kaczmarek Regimenty, Niemiecka 10. Dywizja Piechoty podczas fazy wstępnej I wojny światowej w roku 1914 autorstwa Bartosza Kruszyńskiego. Tak? Jest to pierwsza z dwóch, które napisał na temat Kaczmarek Regimentów. Dostałem od niego, tu powinien pokazać, z dedykacją, ale oczywiście nie ma to wpływu na, przynajmniej staram się, żeby nie miało wpływu na moją obiektywną ocenę tejże książki. Zresztą dobrej książki, tak, ma swoje wady, ale myślę, że jest dobra. To tyle mogę powiedzieć na samym początku. A właśnie, po tym krótkim wprowadzeniu zapraszam na jeszcze krótszy chyba rys historyczny. Jeżeli chodzi o wstęp historyczny, to dużo tutaj do mówienia nie ma. Dotyczy to tego miejsca, gdzie się spotkały te dwie strzałki, czyli po prostu bitwy spotkaniowej w pasie Ardenów. Generalnie rzecz biorąc, tak, to armia następcy tronu. Tutaj trafili żołnierze 10. Dywizji Piechoty wraz z całym zresztą 5. Korpusem Armijnym i posuwali się w kierunku na Verdun, napotykając po drodze Francuzów. I po prostu bitwa pod Ed to jest tak naprawdę pierwsze starcie jeszcze na terytorium belgijskim tychże jednostek. I temu zasadniczo poświęcił swoją książkę Bartosz Kruszyński. A tutaj mamy widać, w jaki sposób przeganiano. Tak, tu też mamy Longwy, starą twierdzę, którą zdobyły wojska Piątej Armii jako takie sukcesy. No i ten Verdun, wokół której ostatecznie Piąta Armia następcy tronu się jak gdyby zawinęła, tak, niczym woda opływająca kamień. Książka nie dotyczy tylko tych walk pod Ed. Jest także wstępem do właściwie mobilizacji, tak, do dyslokacji na stopie pokojowej tuż przed wojną, także to jest też omawia kadrę, tak, także to wszystko właściwie jest zawarte przed i dopiero później mamy opis koncentracji czy rozwinięcia sił i samej tytułowej bitwy właśnie to w Ardenach. Jeden z elementów puzelków tej bitwy. Możemy zobaczyć, w jaki sposób no, Francuzi zmarnowali swoich żołnierzy i dlaczego akurat niektórzy, według niektórych danych, tak opowiem w ten sposób, bo to różne dane widziałem, nie weryfikowałem tego jakoś szczególnie dokładnie. Według niektórych danych 1914 rok był najkrwawszym rokiem dla armii francuskiej w całej Wielkiej Wojnie.
Jeżeli chodzi o treść, to już troszkę wspomniałem przy okazji rysu historycznego, czyli mamy tak organizacja i tradycję do 1914 roku. Są tam też omówieni poszczególni dowódcy dywizji, także no jest to taki element właśnie wstępny, umieszczający jak gdyby w ramach armii pruskiej, tak, czy w historii też Prus tą 10. Dywizję Piechoty. Dalej działania osłonowe, mobilizacja, transport w rejon koncentracji. Co ważne, w pierwszych dniach po prostu wytypowano, no zwłaszcza kawalerię, tak? No, kawaleria, ewentualnie batalion piechoty plus jakieś baterie artylerii nad granicę, tak, żeby osłonić mobilizację. I to też jest wspomniane, jednostki poznańskie w ten sposób zasmakowały frontu wschodniego, ale następnie zostały przerzucone na zachód. Jest to też dość szeroko, zresztą to widać po liczbie stron, opisane przez autora. Następnie mamy marsz zbliżeniowy i bitwa pod Eto, marsz d'approche, jak miałem z francuskiego, tak, czy po prostu no, rozwinięcie sił, taki ten moment, w którym się obie siły stykają, tak jak mówię, bój spotkaniowy, cała bitwa w Ardenach, tak, polegająca na to, co zresztą podkreślam zawsze swoim studentom, że problem polega na tym, że obie strony mają rozkaz atakować i w związku z tym jak nie idzie, to wzywają posiłki i meldują, że nie idzie, tak, i dopiero w tym momencie, w którym się okaże, że ktoś jest jednak, przeciwnik jest silniejszy i jedna strona odpuści, no to straty już bywają duże, tak, dlatego właśnie zawsze bitwy spotkaniowe charakteryzują się wysokimi stratami. No i oczywiście to jest to zasadnicza część książki, to też widać po liczbie stron. Następnie mamy działania pościgowe oraz bitwy pod Charency i Marville. Proszę mi wybaczyć mój francuski. Tak, następnie zakończenie, bibliografię, którą sobie obejrzymy, wykaz skrótów, spis rycin, tak, spis map, widać, że są dość sporo objętościowe rzeczy, także ODB niemieckiej 10. Dywizji Piechoty z 8 sierpnia 1914 roku, a także ODB oficerskich stanowisk, tak, bo to jest dziwnie napisane, tak, francuskiej 7. Dywizji Piechoty, stan po mobilizacji 5 sierpnia 1914 roku. I warto zwrócić uwagę, że są do stanowiska, obsada jest wprawdzie nazwiska tylko, ale jednak do dowódcy plutonu, także tu rzeczywiście Bartosz Kruszyński się zdecydowanie postarał. Jeżeli chodzi o bibliografię, to jestem naprawdę pod wrażeniem. Tak? Autor dotarł do archiwaliów nie tylko niemieckich, tak, ale także i francuskich. Także wykorzystał materiały archiwalne wytworzone przez obie strony konfliktu, mimo iż de facto książka dotyczy tylko działań niemieckich, ale w żaden sposób strona francuska nie jest tam potraktowana po macoszemu właśnie dzięki tym tutaj materiałom archiwalnym, a także i szerokim opracowaniu. Więc tu jestem pod tym względem pozytywnie. Pewne uwagi można mieć co do struktury bibliografii, ale o tym za chwilę.
Tu mamy też archiwa prywatne, tak, i to mam dalej źródła wydane drukiem, tak, regulaminy, instrukcje, uzbrojenia i podręczniki taktyczne. Rzeczywiście też to w ten sposób zawsze wydzielam. Tak, prace teoretyczno-wojskowe również można byłoby tutaj zaliczyć. No jak widać, trochę tych instrukcji i regulaminów i różnych rzeczy jest, niektórych nawet nie znałem. Tak, wiedziałem o ich istnieniu. No tutaj bym się jednak przyczepił, tak jak mówiłem, struktura niekoniecznie i to publikacje źródłowe, tak? No, przecież poprzednie też są publikacjami źródłowymi, to jest kategoria wyższa niż specyficzna dotycząca regulaminów, instrukcji uzbrojenia i podręczników taktycznych. One też się mieszczą w publikacjach źródłowych. To jest właśnie, to moim zdaniem są opracowania, przynajmniej sporej części, tak, no zwłaszcza to słynne Der Weltkrieg 1914-1918, które jest przecież opracowaniem oficjalnym wydanym przez Archiwum Rzeszy. I jeżeli piszemy o I wojnie światowej, o przebiegu działań wojennych, to traktujemy to jako opracowanie. Źródłem to może być jedynie w specyficznej sytuacji i taką sytuacją na przykład byłoby praca pod tytułem Historiografia niemiecka dotycząca I wojny światowej w okresie międzywojennym. I wtedy jest to jedno z podstawowych źródeł, tak? Nie patrzymy na to, co ono zawiera, jakie informacje, tak? Nie próbujemy rekonstruować wtedy przebiegu bitew na jej podstawie, tylko po prostu co i jak, dlaczego opisano. I w tym momencie jest to źródło. Ale jeżeli pracę mamy taką jak książka Bartosza Kruszyńskiego, jest to po prostu opracowanie i tyle. Można dodać oficjalne, jeżeli by ktoś chciał tam podnieść jego rangę, ale jest to po prostu opracowanie. Tak dalej mamy też pamiętniki i wspomnienia, księgi batalionowe, pułkowe i dywizyjne. I tutaj mamy oczywiście z całą specyfiką tejże literatury pisanej na pokrzepieniu serc, ale no myślę, że to jest oczywiście podstawowa sprawa do odtworzenia różnych epizodzików, przy czym trzeba do nich podchodzić krytycznie. No i tutaj znowu kolejne czasopisma. No nie są to czasopisma, tylko prasa. W tym kontekście jest to prasa, tak, no bo przecież artykuły też mogą być w czasopismach czy w pracach zbiorowych. To też, jak zawsze to podkreślam, nie podoba mi się wydzielanie artykułów jako odrębnej kategorii, no ponieważ to, nie wiem, książki też podzielimy na miękkich i twardych oprawach albo wielkoformatowe, małoformatowe, nie, to nie ma znaczenia, tak? Liczy się, czy to jest opracowanie w formie artykułu, czy źródło w formie artykułu, tak? Na przykład jakiś krótki list, czy coś w tym stylu. Tak, tych literatury, jak widać, także jest całkiem, całkiem sporo. Czas powiedzieć kilka słów na temat materiału ilustracyjnego. Są to zdjęcia, tak, nazwijmy to scenki rodzajowe dotyczące obydwu armii. Wcześniej w częściach dotyczących historii i tradycji, tak, mamy oczywiście też sylwetki dowódców. Tutaj natomiast mamy tego typu zdjęcia dotyczące żołnierzy, pokazujących w różnych pozycjach, to raczej no, w trakcie manewrów, ale może również w walce. Nie analizowałem ich aż tak dokładnie, ale są miłym urozmaiceniem tekstu, tak, pokazują, jak to rzeczywiście wyglądało, przy czym oczywiście nie są to tylko i wyłącznie Niemcy, tak, także i Francuzi, a tutaj mamy miejscowości, jest kilka zdjęć pokazujących właśnie miejsca, o które walczono i też pomagających właśnie sobie wyobrazić to, jak to wszystko przeglądało. Tak, jak widać, tych rycin jest całkiem sporo. Ja tutaj wybrałem tylko takie przykładowe. Na końcu jest po prostu dokładny spis z powtórzeniem wszystkich tytułów, także jak ktoś jest zainteresowany, bez problemu odnajdzie interesującą go rycinę. Tak? I tutaj jest podział do rozdziałów, także widać, że to naprawdę materiał ilustracyjny pod tym względem jest bardzo dobry, rozbudowany i trafnie dobrany. Tak? Nie są to jakieś dziwne rzeczy, tylko po prostu związane z opisywanymi walkami. Jeżeli chodzi o materiał kartograficzny, map też jest całkiem sporo. Większość jest podobna tutaj do tej, wzorowana na, zdaje się, francuskim artykule i po prostu spolszczona przez Bartosza Kruszyńskiego. Niemniej jednak czytając tekst miałem wrażenie, że mogło być tego troszkę więcej. Nie do końca pomagają, znaczy pomagają na pewno, tak, ale nie do końca rozwiązują problem śledzenia opisywanych wydarzeń w terenie. Tak? I można byłoby je troszkę ujednolicić, tak? Bo nie wszystkie są właśnie w ten sposób, ale generalnie rzecz biorąc przynajmniej dobry materiał jest, tak? Może nie jest świetny, wybitny, tak? Ale broń Panie Boże, nie chcę powiedzieć, że jest słaby, tak? Jest po prostu dobry. Mógłby być bardzo dobry, nie? Zawsze można lepiej, tak? Tych map też trochę jest. Tutaj widzimy takie rozpisane z przyporządkowaniem do poszczególnych rozdziałów. Także jeżeli chodzi o liczbę map, nie ma powodu do narzekania. Myślę, że mogłyby być troszkę bardziej, nie wiem, czytelne. A może rzeczywiście trochę ponarzekam na liczbę. Mogło być troszkę więcej, zwłaszcza że naprawdę autor schodzi do poziomu plutonów, tak, działań poszczególnych wręcz plutonów i to po prostu czasem w tym ginie. Ale jak mówiłem, materiał kartograficzny jest po prostu dobry. Start. Jeżeli chodzi o błędy, to może na początek taka uwaga ogólna, zresztą ona będzie widoczna też w poszczególnych uwagach szczegółowych. Styl autora jest ciężki, tak? Czasem mamy opis, że któryś tam pluton, którejś tam kompanii, któregoś tam batalionu, któregoś tam pułku, którejś tam dywizji coś tam zrobił i zamiast po prostu natomiast kolejny pluton, tak, czy tam drugi pluton tegoż regimentu, czy coś, tylko znowu powtórzenie tego.
To się czyta dość ciężko i myślę, że troszkę zaimków, które by można było zastosować zamiast tych nazw, sprawę by uprościło. Też jest całkiem sporo powtórzeń, tak? To jest miejscami denerwujące, zresztą parę tych takich miejsc wybrałem, żeby pokazać, tak? I troszkę jest problemów z terminologią, tak, tłumaczeniową, też to się mniej więcej, chyba wybrałem wszystkie, znaczy może nie wszystkie przykłady, tak, ale te zasadnicze problemy się znajdą. No tutaj mamy rank listę. Data nie jest objęcia, zresztą tu widać od razu literówkę, też się zdarzają. Nie jest to data objęcia stanowiska służbowego, tylko data awansu, łącznie z zakodowanym jego numerem, to znaczy w sensie kolejnością z danego dnia. Tak? Także w rankliście te daty, które mamy, to nie jest stanowisko służbowe, tylko awans na dany stopień. Tu mamy dywizje aktywne, no czynne, tak? Po polsku jest czynne, tak? I pojazdów, to jest takie z niemieckiego dosłownie stłumaczone, tak? Chodzi o wozy, no raczej samochodów nie było, to były po prostu wozy. Tak, dedykować to można książkę, tak jak autor dedykował mi, a nie dedykować kolumny dla armat polowych, tak przeznaczone, przewidziane, no cokolwiek, ale to dedicated angielskie jest tak, no jest to jedna z rzeczy, które mnie po prostu mocno drażnią, dlatego się tutaj znalazło. Tutaj mamy tak, no jest rzeczywiście problem z tymi stopniami, tak, ale akurat no Unteroffizier to jest, owszem, może być podoficer, ale w kontekście stopnia wojskowego to jest po prostu kapral. Zresztą mój dziadek był tymżeż kapralem, tak, jest to po prostu kapral i tutaj nie kombinowałbym, tylko po prostu tłumaczył jako kapral i już, to jest akurat proste. Ministerstwo Wojny, tu jest Ministerstwo Wojny w Niemczech. Nie wiem, o jakie ministerstwo autorowi chodzi, bo nie było Ministerstwa Wojny w Niemczech. Poszczególne kraje związkowe miały swoje własne. Być może chodzi o pruskie, tak, Ministerstwo Wojny, ale na pewno nie w Niemczech. No, oczywiście no, pruskie Ministerstwo Wojny było w Niemczech, tak, no wiadomo. Tutaj, ach, Schießbuch za wysoko umieściłem. W każdym razie, no nie jest to Schießbuch, tylko Schiss przez to szarfę z S. Po prostu błąd w odczytaniu gotyku. No, mamy ogniowej, ogień, ognia, ogniem, tak, ostrzał jeszcze się gdzieś pewnie też powtarza. To jeden z takich przykładów stylu. No i tu mamy też nie Senftleben, tylko Senftleben. Tu mam, no nie znalazłem lepszej jakości okładki, tak więc chyba trzeba mi tak wierzyć na słowo, ale tu mamy F, a tu mamy S. No jak widać, różnica jest zasadniczo o ten tutaj haczyk, ale to jest naprawdę Senftleben, można sobie sprawdzić w bibliotece, tak, w katalogu bibliotecznym niemieckim dowolnym.
Tak, teraz tutaj mamy Liège, tak? Muszę stanąć, nie myślałem, że jestem chudszy. Tutaj jest dwa razy ten sam problem się pojawia i jest właściwie tutaj nie, że zostaw mnie w Liège, tylko drogi Wilhelmie, zostaw mi moje Liège, tak? Jak gdyby Albert pisał do Wilhelma, także tutaj taki drobny błąd tłumaczeniowy. Tu zresztą jest też problem, który jest, tu się pojawia, przepraszam, po raz pierwszy. Natomiast później jest, gubię się, tutaj wyjaśniony. No tak to nie powinno być, wyjaśniony też jak wyjaśniony, tak? Chodzi o zbrodnię w Belgii, nie? I to jest grubsza, grubsza sprawa. Wiadomo, jak mówiłem, historie pułkowe były pisane ku pokrzepieniu serc. W związku z tym tam się rozstrzeliwuje tylko cywilów złapanych z bronią w ręku na gorącym uczynku. No, mam pewne wątpliwości, tak, czy w tym całym zamieszaniu wchodzenia do wsi płonącej, tak, ktoś gdzieś wystrzelił i czy ci żołnierze na pewno wiedzieli, że ten tu cywil, którego rozstrzeliwują natychmiast, swoją drogą natychmiast, nawet nie wiem, co o tym piszą, był schwytany z bronią w ręku, skoro mógł ją chyba rzucić, tak, w dowolnym momencie, więc to tak nie do końca. Owszem, tam potem jest, no właśnie, znowu w oparciu o historię pułkowe, nie, że nawet Niemcy mieli wątpliwości i wezwano burmistrza, tak, który zeznał przed niemieckim sądem, tak, który Niemcy okupowali, że wszystko było w porządku, nic się takiego nie ten rozwalono, tylko cywilów schwytanych z bronią w ręku. To też nie jest do końca moim zdaniem miarodajne, zwłaszcza że na przykład Wojciech Jakobson, on z drugiej strony to w drugi sposób, z drugiej strony, tak, on Niemców ewidentnie nie cierpi, tak, i to widać, bije z każdej strony chyba jego pamiętnika, no to przedstawia to, co się działo w pułku, przy którym on był lekarzem, zupełnie inaczej, tak? I swoją drogą Bartosz Kruszyński też ma jego dziennik w bibliografii, więc wydaje mi się, że tu by się przydała jakaś większa refleksja na temat zbrodni w Belgii, zwłaszcza że literaturę w bibliografii do tego Bartosz Kruszyński też ma, niż przedstawianie takiego oficjalnego punktu widzenia z niemieckich historii pułkowych, jak przypomnę, pisanych ku pokrzepieniu serc, tak, i wybieleniu się. Tu ma majora Grossettiego, chodzi o generała, raczej generała majora zapewne, Grossettiego, gdyż no, szef sztabu III Armii nie byłby w stopniu majora, tak, to no, może być szef sztabu dywizji, ale nie armii. Zresztą Grossetti zdaje się potem znany z Marny, dowódca, to chyba ten Grossetti, nie, dowódca. I tu mamy problem z lasami, tak, ponieważ bois, zdaje się to się wymawia, tak, oznacza po prostu las, tak, i tu mamy Jean Bois, młody las, tak? Do lasu Jean Bois, czyli do lasu młody las. No, nie wiem, pamiętam, że przy swoich publikacjach, nie wiem, Verdun zdaje się, też miałem ten problem, nie pamiętam nawet tego rozwiązałem, ale no znając tak francuski mnie to troszkę, no, na tyle znając francuski, ujmijmy to w ten sposób, na tyle to drażni, zwłaszcza że z drugiej strony, tak, bywają też tu, proszę bardzo, bois, między bois Bonpont, czy jakby się go wymiało, bois de Loger. Wybaczcie mi mój francuski, więc tutaj nagle nie ma opisania żelasu, tak, a po francusku ten element nazwy nadal funkcjonuje. Wydaje mi się, że należałoby to w jakiś sposób ujednolicić i, no nie wiem, wyjaśnić, tak, gdzieś w przypisie, jak to tłumaczę, jak podchodzę do tego problemu. Tutaj mamy znowuż problem tłumaczeniowy, tak? Zebrałem dwie, trzy grupy. No tak, grupę po niemiecku to jest grupa, no ale w kontekście wojskowym jest to po prostu drużyna. Tak, no raczej nie zebrał dwóch, trzech grup, tylko zebrał dwie, trzy drużyny, tak, i ruszył z nimi do natarcia. No tu mamy amunicję, tak. W wielu miejscach mamy amunicję. No, można byłoby to jakoś pociski, naboje, cokolwiek, tak, jakoś to ładniej, stylistycznie wygładzić, żeby nie było takie aż chropowate i tym samym denerwujące. Tutaj mamy rzecz, która mnie mocno drażni i parę razy się pojawia, książę koronny. No to jest dosłowne tłumaczenie niemieckiego Kronprinz czy Crown Prince angielskiego, a po polsku jest to po prostu następca tronu, tak? Kropka. Następca tronu i żaden książę koronny. No tu nie wypał, trafił go w hełm. No to też tak trochę nie wypał, to jest, jak sama nazwa wskazuje, no jeżeli bierzemy karabin czy armatę, tak strzelamy, a nie wypala, to znaczy nie wylatuje pocisk z lufy, no to mamy wtedy niewypał. Jak pocisk wylatuje i nie wybucha, no to mamy niewybuch, tak? Więc to taka jest różnica. Być może w oryginale jest pomylone, nie wiem, nie sprawdzałem tego fragmentu, nie wiem nawet czy mam tę historię pułkową, ale to w paru miejscach jest to pomieszanie niewypału z niewybuchem. No bardzo proste, jak nie wylatuje z lufy, no to jest niewypał, bo nie wypaliło, tak? Jak nie wybucha, no to jest niewybuch. Także rzecz no, taka dość łatwa do skorygowania. Tutaj nawet redaktora, to wydaje się wydawnictwo uniwersyteckie też o takie szczególiki nie zadbało. No i czas na podsumowanie. Jeżeli chodzi o ogólną ocenę, ciężko mi jest tutaj się wypowiedzieć, ale myślę, że 4+ mogę spokojnie dać. Wahałem się czy 5 minus, ale jednak te, no stylistycznie, tak, to jest takie miejscami naprawdę ciężkie do czytania i z tego względu no urwę te pół oceny, ale generalnie rzecz biorąc, książka jest naprawdę, no widać, że powstała na bazie dość gruntownych badań dotyczących wojskowości obydwu stron i pod tym względem jestem pod wrażeniem, tak, tego, jak się autor do tego przyłożył. No i polecam każdemu, tak, przy czym no, trzeba będzie swoje powalczyć z tym stylem, no miejscami, tak, zwłaszcza.
Przy okazji chciałbym podziękować, tak, spóźnione podziękowania za kawę dla Marcina Witkowskiego oraz podziękowania za wsparcie kanału za pomocą YouTube dla Greckiego i Łukasza Biela. Dziękuję Wam bardzo, dzięki temu mój kanał może się rozwijać, tak trochę sprzętowo się zaopatrzyć, czy w nowe książki. Szkoda, że nie można kupić czasu na ich czytanie, to już gorzej, muszę kombinować sam, ale jakoś mam nadzieję będzie to w tym nowym roku szło. Oczywiście serdecznie dziękuję moim stałym patronom, dzięki którym no, udało mi się tutaj to moje studio rozbudować. Mam nadzieję, że robione przeze mnie filmy nie zawodzą waszych oczekiwań. Dziękuję Wam bardzo i moim patronom, i wszystkim widzom życzę no, szczęśliwego nowego roku. Tak, jeżeli by ktoś chciał dołączyć, tak, czy postawić kawę, czy dołączyć do Patronite, mam jeszcze Tipply, ale to będzie w opisie, ponieważ no, nie miałem czasu przerobić grafiki. Myślę, że lepiej jest nagrać film, niż się tam bawić z kwestiami do wołania o pieniądze. Tak. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału, tak, dania łapkę w górę, komentowania, tak, tudzież zapoznania się z innymi materiałami, które nakręciłem, a które zaraz wyświetlą się na ekranie. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia.